Zagłosuj na Nową Lewicę.
Kandydaci do powiatu puławskiego. Kowalczyk Waldemar. Będkowski Piotr. Gawinowski Jacek. Gerula Małgorzata. Jakubczyk Dariusz. Lipowiecki Zbigniew. Małek Beata. Mańko Katarzyna. Maraszek Marek. Michalik Grażyna. Molenda Jacek. Nieróbca Mariusz. Piwowarek Małgorzata. Plewka Dorota. Sapczew Antoni. Winiarska Hanna. Zadura Paweł. Ziobroń Artur.
Zagłosuj na Puławski Sojusz Lewicy Demokratycznej.